Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na prezentację kolejnych tomów z oczywiście serii Thorgal. <clears throat> Tutaj mówimy o wydawnictwu Hachette. Ja już sobie otworzyłem pudełko. W pudełku oczywiście nic tutaj nie znajdziemy, ono jest puste już teraz, bo wyjęliśmy to, co nam przysłał wydawca, wydawca Hachette. I ja razem z Wami sobie otworzę oczywiście, bo tutaj widzę, w końcu dodali jakiś chyba dodatek. Wcześniej takowych nie mieliśmy. Jestem ciekaw, co tam się znajduje. Zaraz się przekonamy wspólnie. Ja sobie tylko troszeczkę otworzę tą folię, którą tutaj dali i wydobywamy w końcu jakieś ulotki, tak, które możemy sobie poprzeglądać. Ale tutaj mamy do czynienia z biblioteką, Biblioteka Polska i w sumie chyba tylko tyle, nic tu więcej nie dostaliśmy. Więc okej, taki oto powiedzmy dodatek, a my oczywiście głównie skupiamy się na samym Thorgalu. Więc tutaj oczywiście sięgamy po niego i zaraz zobaczymy. Są dwa kolejne tomy, osiemnasty i dziewiętnasty, więc zacznijmy może od tego osiemnastego. Już otworzymy <clears throat> i zobaczmy, jak on wygląda wewnątrz. Przede wszystkim oczywiście mamy też, jak to z reguły bywa, dodatek w postaci grafiki. I tutaj mamy no taką ładną, tak bym powiedział, grafikę. Efekt wow. Fajnie to wyszło, to trzeba przyznać. I co? Zaglądamy do wnętrza. Zaglądamy do wnętrza. Kolejnym tytułem jest Słoneczny Miecz. Słoneczny Miecz w osiemnastym tomie. Sam tom nie jest uszkodzony. Tu może minimalnie coś z tym rożkiem troszeczkę. Widzimy, to jest prawie, no powiedzmy, niezauważalne, więc bez jakiejś większej przeszkody. Otwieramy i tak jak mówię, sprawdzamy, jak wewnątrz wygląda ten kolejny tom. Przerzucimy oczywiście sobie kilka stron i no ciekaw jestem, mówię, ja mam troszkę do nadrabiania, jeśli chodzi o serię Thorgal, więc nie będę się tutaj wypowiadał, ale oczywiście, oczywiście hmm, wszystko jest tu generalnie ok. Jakaś dodatkowa treść, tak jak zawsze w przypadku Thorgala.
Kilka dodatkowych stron tutaj dostaliśmy. Jedyne, co mnie zastanawia, przyznam szczerze, mamy też oczywiście kalendarium, dziewięćdziesiąty drugi rok. Jedyne, co mnie zastanawia, że troszkę tak jakby tutaj było krzywo cięte, albo po prostu ten papier tak gdzieś tam przekładał się, ale być może to mi się wydaje tylko, prawda? No nic. Odłóżmy na boczek i zobaczmy sobie tom dziewiętnasty w tym momencie. Niewidzialna forteca. No faktycznie dość mocno niewidzialna. Też i okładka. Tu oczywiście ta grafika, zaraz do niej sięgniemy. Zbliżamy się, no może niedużymi krokami, ale z dwudziestym piątym numerem będzie ta oczywiście statuetka Thorgala. To mnie mocno ciekawi. Ale nic, musimy się jeszcze uzbroić w, w cierpliwość. Natomiast tutaj dostaliśmy taką oto grafikę. No ona już nie robi takiego efektu wow, ale oczywiście jest dodana, więc nie będziemy tutaj chyba narzekać, prawda? Więc też ją odłożymy na bok. I sam tom. Nic tu się większego nie stało, nie jest uszkodzony, jak widzimy. No i tutaj możemy zauważyć, że dziewiętnasty, czyli tutaj gdzieś z dwudziestym piątym będzie oczywiście ten dodatek. Idziemy, idziemy z tematem. Otwieramy kolejny i jak nam się prezentuje niewidzialna forteca? Ano właśnie w taki oto sposób. Też wygląda bardzo fajnie grafika, choć no <laughs> rzeczywiście jest dość ciekawie. Mamy troszeczkę takich niejasności, ale też i on jest, nie, no nie jest krótszy. Takie miałem dziwne wrażenie przed chwilą, jakby był krótszy. One gdzieś mniej więcej po tyle samo, tych czterdzieści kilka stron mają, prawda? Tutaj dodatkowa zawartość, którą możemy zobaczyć, jeżeli mówimy o Thorgalu, jak w każdym numerze, prawda? I fajnie, że to jest. Oraz kalendarium tym razem, no było dziewięćdziesiąt dwa, teraz tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Więc cóż, no kontynuujemy to, co zaczęliśmy. Ja Wam cały czas pokazuję te kolejne numery, które się tutaj pojawiają. Ten miecz teraz tak zauważyłem, on pod palcami ma taką wypukłość. Fajnie to jest zrobione. Ja nie wiem, czy we wcześniejszych też to było, czy teraz od jakiego, jakiegoś czasu. I tutaj też ta klamra. Ciekawy zabieg. Może to zwyczajne moje gapiostwo, ale numer osiemnasty, dziewiętnasty jak najbardziej jest dostępny. Dwie grafiki.
I to chyba tyle, co chciałem Wam pokazać. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Subskrypcja gdzieś tutaj, abyście kliknęli. Dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami i mi bardzo w tym pomożecie, za co Wam dziękuję. Oczywiście polubcie, udostępnijcie, nie zapomnijcie też skomentować. Was to niewiele kosztuje, a mi to oczywiście bardzo pomaga. Pamiętajcie o tym. Także tyle z mojej strony. Kolejną prezentację mamy za nami. Teraz czekamy na tą numer dwadzieścia i dwadzieścia jeden, ale to już w przyszłym miesiącu. A tymczasem co? Ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.